Dalej mówił Pan do Mojżesza: przemów do Izraelitów i powiedz im: oto czasy święte Pana, w których będziecie wzywali ich na zwołania święte. To są moje czasy święte. Przez 6 dni będzie wykonywana praca, ale 7 dnia jest uroczysty szabat, jest zwołanie święte. Nie będziecie wykonywać w tym dniu żadnej pracy. To jest szabat dla Pana we wszystkich waszych siedzibach. Potem Pan mówił do Mojżesza na górze Synaj: Mów do Izraelitów i powiedz im: kiedy wejdziecie do ziemi, którą daję wam, wtedy ziemia będzie także obchodzić szabat dla Pana. 6 lat będziesz obsiewał swoje pole, 6 lat będziesz obcinał swoją winnicę i będziesz zbierał jej plony. Ale w 7. roku będzie uroczysty szabat dla ziemi, szabat dla Pana. Nie będziesz wtedy obsiewał pola, ani obcinał winnicy, nie będziesz żął tego, co samo urośnie na polu, ani nie będziesz zbierał nieobciętych winogron. To będzie rok szabatowy dla ziemi. Szabat ziemi będzie służył wam za pokarm, tobie, słudze twemu, służącej twej, najemnikowi twemu i osiadłym u ciebie przybyszom. Cały jego plon będzie służyć za pokarm także twojemu bydłu i zwierzętom, które są w twoim kraju.
Jest jedno święto, które nie ma absolutnie żadnej analogii w innej religii świata starożytnego. Święto, które pojawia się periodycznie i w bardzo krótkim odstępie czasu, bowiem co 7 dni, czyli szabat. Święto, które najprawdopodobniej pojawiło się w okresie niewoli babilońskiej jako wyznacznik tożsamości religijnej Żydów. Święta periodyczne, ale w większych odstępach czasu były w Babilonii, były w Egipcie, zarówno te święta, które zdarzają się raz w roku, jak i święta, które pojawiają się co kilka miesięcy, powracają jakby periodycznie co kilka miesięcy. Żydzi jeszcze czas ten skrócili tylko do kilku dni. No, temu jest jakby podporządkowany ten bardzo rozbudowany opis stworzenia wszechświata, łącznie z człowiekiem, prawda, w tradycji kapłańskiej, który otwiera Księgę Rodzaju, który otwiera cały Stary Testament.
Co robił Bóg siódmego dnia? Na czym polegał odpoczynek Boga? Czy włączył telewizor i oglądał kreskówki, czy odpalił PlayStation, Czym się zajmował? Komentatorzy na ogół odpowiadają, że po prostu nie robił tego, co robił pozostałe 6 dni. Przez 6 dni tworzył świat, zmieniał świat. Siódmego dnia tego nie robił. Siódmego dnia zostawił świat taki, jaki jest. Obchodzenie szabatu jest właśnie upamiętnienie tego aktu stworzenia, ale z drugiej strony świadczenie o akcie stworzenia. W trakcie całej ceremonii szabatu wielokrotnie wzmawia się świadectwo właśnie, że to jest na pamiątkę stworzenia świata, że to jest świadectwo o tym, że świat został stworzony przez Boga.
Pierwotnie szabat obchodzono raz na miesiąc, kiedy księżyc był w pełni i to było święto naturalne, związane z rytmem przyrody, z rytmem faz księżyca. Natomiast później Izrael zaczął obchodzić szabat jako co siódmy dzień tygodnia, więc coś, co jest w gruncie rzeczy sztuczne, można by powiedzieć. Bo dlaczego akurat ten dzień, a nie inny? No bo tak jest. Bo po prostu ten dzień się świętuje. W Księdze Powtórzonego Prawa widać wyraźnie tą pełnię księżyca. Przy wyjściu z Egiptu, a to był 15 dzień miesiąca, prawda? I dlatego właśnie szabat jest traktowany w Księdze Powtórzonego Prawa jako święto związane z wyzwoleniem ludu Izraela z niewoli egipskiej. Natomiast w Księdze Wyjścia, kiedy jest mowa o szabacie, mamy już uzasadnienie ze stworzenia świata, bo w 6 dniach Bóg stworzył świat, a w siódmym dniu odpoczął. Widzimy dwa jakby podejścia do szabatu. Jedno takie bardziej naturalne i związane z wyzwoleniem z niewoli egipskiej i drugie bardziej takie, no to, które dzisiaj jest znane jako dzień odpoczynku, dzień nic nie robienia, no bo w tym dniu też Bóg odpoczął.
Wielokrotnie pojawiało się pytanie, czy szabat to jest uświęcenie odpoczynku, czy pochwała lenistwa. Bardzo wiele odpowiedzi było właśnie, że jest to pochwała lenistwa. A jednak kiedy przyjrzeć się nie tylko aspektowi historycznemu, ale także teologicznemu szabatu, no to jednak jest to bardzo specyficzne, niespotykane wcześniej nadanie odpoczynkowi charakteru sakralnego, któremu oczywiście nadano pewne znaczenie teologiczne, czyli świętego, czy takiego sakralnego odpoczynku Boga w akcie stwórczym, czyli takiego faktycznie zasłużonego.
Na szabat są zakazane wszystkie akty, które prowadzą do zmiany w świecie. Ciekawe jest to, że źródłem zakazów na szabat są prawa związane z budową miszkanu, czyli z budową namiotu spotkania. Pokazuje to, że szabat już sam jest Bożym domem na świecie. Zadaniem człowieka na świecie jest przekształcenie świata tak, żeby Szechina, czyli Boża obecność, mogła w tym świecie zamieszkać. A skoro tak, no to siódmy dzień, który jest tym dniem odpoczynku, jest tym dniem, w którym właśnie człowiek ma powstrzymać się od tego, co ma obowiązek robić przez pozostałe 6 dni w tygodniu.
Mówiłem o tym podwójnym uzasadnieniu szabatu, jednym z wyzwolenia z ziemi Egiptu, a drugim właśnie z tym nic nie robieniem, bo Bóg odpoczął po czasie stwarzania świata. Ciekawe, że w Nowym Testamencie mamy jakby to pierwsze uzasadnienie ożywione, podjęte przez Chrystusa. Dla Chrystusa szabat nie jest czasem nic nie robienia, Tylko właśnie czasem uprzywilejowanym głoszenia Królestwa Bożego, czyli właśnie wyzwalania z niewoli, z niewoli grzechu. Prawda? Czyli Chrystus odwołuje się jakby do tego pierwszego uzasadnienia z Księgi Powtórzonego Prawa jako wyzwolenia człowieka z niewoli. I traktuje szabat jako właśnie dzień przede wszystkim głoszenia Ewangelii. I tak my to dzisiaj chrześcijanie traktujemy. Oczywiście dla nas chrześcijan dzisiaj Dniem Świętym jest niedziela, czyli pierwszy dzień tygodnia, a nie siódmy dzień tygodnia, dzień zmartwychwstania, a nie dzień jakby kończenia dzieła stworzenia. Ale w tym dniu zmartwychwstania no, troszkę pobrzmiewa właśnie ta teologia szabatu jako dnia wyzwolenia, wyzwolenia z niewoli, wyzwolenia ku nowości, ku nowemu życiu.
Człowiek, który pracuje przez 6 dni, przetrwa siódmy dzień. Nawet jeżeli nie będzie miał nic do jedzenia, nie będzie miał nic do picia, to ten dzień przetrwa. Gorzej z całym rokiem. Rok szabatowy, w czasie którego nie wolno było uprawiać ziemi, nie można było orać, siać, prowadzić jakichkolwiek prac rolnych. Był rokiem, który był ograniczony tylko i wyłącznie do tego, co jakby ziemia dawała naturalnie. Człowiek mógł zbierać owoce na własne potrzeby, człowiek mógł zbierać zboże na własne potrzeby. Nie mógł też przerabiać ziemi, nie mógł jej orać, siać. Ziemia miała też odpoczywać tak samo jak człowiek w dzień szabatu. I to też jest do dnia dzisiejszego akt zawierzenia Bogu. Jest powiedziane, że w rok poprzedzający rok szabatowy będą zbiory na tyle duże, żeby starczyły na cały następny rok. Człowiek, który zawierza, podkreśla to, że wszystko, co jest na świecie, pochodzi właśnie od Boga.
Samo wyrażenie szabat jest rodzaju żeńskiego. To jest ta szabat. I określa się przez w literaturze żydowskiej, religijnej jako królowa, Malcha Szabat, prawda? Królowa szabatu. To kobieta i w starożytności, i w dniu dzisiejszym rozpoczyna świętowanie szabatu. Tak bardzo mocno w różnych religiach świata orientalnego chce się zmarginalizować rolę kobiety. Tu w przypadku szabatu w judaizmie jest właśnie wyeksponowana rola kobiety zarówno w samym pojęciu szabatu, jak i też w świętowaniu szabatu. I niewątpliwie szabat uratował tożsamość żydowską. Przez całe wieki świętowanie szabatu było i jest i prawdopodobnie będzie właśnie tym znakiem tożsamości Żydów, nawet tych, którzy nie są obrzezani i nawet tych, którzy nie czytają świętych ksiąg.
Każdy dzień powinien być przygotowaniem do szabatu. Czyli jak tylko szabat się kończy, człowiek też powinien zacząć przygotowania do szabatu. Czyli szabat jest jakby kwintesencją tygodnia. Cała praca, którą człowiek wykonuje w ciągu tygodnia, jest po to, żeby spędzić szabat. Nie odwrotnie. To nie człowiek ma odpoczywać po to, żeby mógł pracować, ale pracować po to, żeby mógł odpocząć. Pracować właśnie po to, żeby mieć chałki na szabat, żeby mieć rosół na szabat, żeby mieć kurę na szabat.
Ważne! Szabat to uroczysty dzień odpoczynku, ustanowiony na pamiątkę odpoczynku Boga po stworzeniu świata. Według logiki szabatu pracuje się dla odpoczynku, a nie odpoczywa się dla pracy. Dlatego też szabat jest następującym po 6 dniach pracy ostatnim dniem tygodnia.